Gdy miałem 12 lat, przeprowadziliśmy się do starego domu po pradziadku. W przedpokoju wisiał ogromny drewniany zegar ścienny. Ten sam, który odmierzał czas, gdy mój tata był dzieckiem. Zegar nie działał od lat, ale rodzice nie pozwolili go zdjąć. To rodzinna pamiątka, mówili. Pewnej nocy obudził mnie dźwięk tykającego zegara. Wstałem, sądząc, że ktoś go nakręcił, ale w domu panowała cisza. Zegar tykał sam. Od tamtej nocy dziwne rzeczy zaczęły się dziać w naszym nowym domu. Znikały przedmioty, zawsze te, które były dla mnie ważne. Zeszyt z rysunkami, ulubiona czapka, zdjęcie klasy pojawiały się za to w miejscach, w których ich nie zostawiałem. W szufladzie z narzędziami, za lodówką, w ogrodzie pod krzakiem. Najgorsze były noce. Budziłem się o 3:00 nad ranem, gdy zegar wybijał godzinę. Wtedy słyszałem kroki na korytarzu. Ciężkie, powolne, jakby ktoś bardzo stary wlókł nogi po podłodze. Pewnego razu zobaczyłem cień pod drzwiami. Ktoś stał za nimi i oddychał. Gdy otworzyłem, nikogo nie było. Rodzice nie wierzyli mi. To przez twoją wyobraźnię, mówili. Ale gdy pewnego dnia tata znalazł w zegarze zdjęcie swojego ojca, tego, który zmarł, gdy tata miał 5 lat, pobladł. Na odwrocie było napisane „Czekam”. Zegar przestał tykać następnego dnia. Znów wisiał cicho, jak przez te wszystkie lata. Ale ja wiem, że coś w tym domu się chowa i czeka na odpowiednią chwilę. Czasem, gdy jestem sam, słyszę ciche tykanie za ścianą. Jakby zegar próbował coś mi powiedzieć. Zostaw suba.